Here on I C T Summit, Dean Johnson is with me.
Kolejnym gościem na I C T Summit jest Dean Johnson. Witaj, Dean.
Hello, Dean.
Hi, morning.
Dzień dobry.
Um, could you tell us a few advices for Polish startups, uh, how to start thinking more globally than locally?
Czy mógłbyś doradzić polskim startupom, jak zmienić sposób myślenia z lokalnego na globalny?
This is one of the biggest, uh, subjects here on I C T Summit two thousand fourteen.
To jeden z głównych tematów na I C T Summit Warsaw dwa tysiące czternaście.
Okay, well, I think it's important to think both, um, particularly kind of in the mobile and app space, because the beauty of local is that it gives you the, the knowledge, the understanding of something that can be kind of beta tested or soft launched, um, whereas the global approach is something that obviously, you know, you don't want that to be the first thing that hits.
Moim zdaniem warto myśleć i tak, i tak, zwłaszcza jeśli chodzi o mobilny biznes i aplikacje. W warunkach lokalnych można dany projekt testować i uruchamiać próbnie, podczas gdy w warunkach globalnych należy oferować już sprawdzone rozwiązania.
Uh, <laughs> you know, you, you've got that opportunity with, within the app space to absolutely think globally, but it's, you know, that local kind of test base is the thing that's really essential.
Przy tworzeniu aplikacji jak najbardziej można myśleć globalnie, ale możliwość testowania ich w warunkach lokalnych jest kluczowa.
So you use local for test because you're an expert on digital, um, publishing and, and mobile.
Jesteś ekspertem w dziedzinie wydawnictw cyfrowych i rynku mobilnego. Czy opracowując aplikacje zawsze testujesz je na mniejszych, lokalnych rynkach przed podjęciem decyzji o wprowadzeniu ich na globalny rynek?
So the, your way of <laughs> doing these kind of, uh, apps is always testing it on smaller local market and then thinking about something global.
Yeah, again, it depends on the product, but you know, we're looking at lots of trends in social at the moment, and the kind of the local conversation and who you involve locally is, is something that can be really invaluable before you move on to global trends where, you know, the way people talk and, and you know, what they talk about can be quite different.
To zależy od produktu. Aktualnie skupiamy się na trendach występujących w mediach społecznościowych. Kto z kim rozmawia i nawiązuje kontakty na poziomie lokalnym. Można w ten sposób uzyskać bezcenne informacje przed rozpoczęciem działań na poziomie globalnym, na którym styl i treść rozmowy mogą się znacznie różnić.
Do you see any interesting trends, let's say last year?
W ciągu ostatniego roku udało Ci się zaobserwować jakieś interesujące trendy, na przykład w komunikacji?
Because let's say even communication, we have a Facebook is going more on video, it's like Twitter and Instagram, everything is getting smaller and shorter, like not only one hundred characters, <laughs> maybe just the one thing, one photo.
Na Facebooku pojawia się coraz więcej treści wideo, podobnie na Twitterze i Instagramie. Wszystko staje się mniejsze i krótsze, od stu znaków przechodzimy do pojedynczego obrazka czy zdjęcia.
Do you think it's gonna be even smaller and smaller?
Czy Twoim zdaniem ten trend będzie się nasilać?
Yeah, I mean, potentially the, the genuine, you think about the soundbite, um, there's potential with sound, but actually it's something very, um, you know, the trend that it's gonna go towards is location.
Być może. Duży potencjał mają krótkie treści audio, ale jeszcze bardziej rozwojowa jest lokalizacja. Mówiliśmy o myśleniu lokalnym i globalnym, ale lokalizacja okaże się jeszcze ważniejsza.
Um, so we're talking about that local and global, but actually the location will become even more important.
Gdy testujemy coś w skali globalnej, bardzo duże znaczenie będzie mieć świadomość tego, co wydarza się na ostatniej prostej.
So, you know, if you do test something on a global scale, um, it's gonna be very important that you know what's kind of happening as you're almost there.
Mam tu na myśli i-beacony i G P S.
So you look at iBeacons, you look at the way that G P S is, is giving it that scale, but actually it's very much about that local personal messaging.
Dzięki nim można uzyskać tego typu skalę. W rzeczywistości jednak chodzi o komunikację bezpośrednią na poziomie lokalnym, nie tylko między osobami, ale też między firmami czy markami a osobami.
Um, and that doesn't need to be person to person, it can be business and brand to person as well.
Could you give us few advices, uh, as an international expert for Polish startuppers who wanted to start their own business in their ecosystem, first locally, then of course globally?
Co jako międzynarodowy ekspert doradziłbyś Polakom planującym założenie startupu działającego najpierw w skali lokalnej, a potem w globalnej? Piękno tego biznesu polega na tym, że nie wymaga ono działań na dużą skalę.
Well, the beauty of it is you don't need to think big, as in big scale for the company. Um, particularly within apps and mobile, you can think you know, pretty small.
Zwłaszcza na rynku mobilnym i rynku aplikacji można działać na całkiem małą skalę.
You need your, your thinkers, your builders, and your, your creators, but that could be three people, or it could be one person that does all three, but, uh, I wouldn't quite go that small at this stage.
Wystarczy pomysłodawca, deweloper i twórca, czyli trzy osoby. Czasem może być to nawet jedna osoba, choć ja osobiście nie szedłbym aż tak daleko.
But, uh, you know, it's great.
W tym biznesie można zacząć od działań na małą skalę i sukcesywnie zamykać poszczególne etapy.
You, you can afford to be small and kind of start to ramp it up in, in, in stages.
Scaling is, let's say, the last stage.
Zwiększenie skali działalności to ostatni etap.
If you, first of all, is definitely a good product, then maybe a little bit of storytelling about this product, because it's not <laughs> only about the product, but some of speakers always say that f-, first is a product, and the second thing, uh, sometimes even more Then uh, it's the story behind the product.
Najpierw trzeba mieć dobry produkt, a następnie umieć o nim opowiedzieć. Nasi goście podkreślają, że opowieść o produkcie bywa wręcz ważniejsza od samego produktu.
No, absolutely. And it helps to engage the audience, and that audience will be on two levels.
Jak najbardziej. Dobra opowieść wciąga odbiorców.
One is the consumers that use the thing, um, but two, it could well be a round of venture capitalists and people that want to invest in something, but more importantly, want to invest in someone.
Mam tu na myśli po pierwsze konsumentów, którzy faktycznie korzystają z produktu, a po drugie fundusze venture capital i ludzi, którzy chcą zainwestować w coś, a co ważniejsze, w kogoś.
Um, so as, as much as you can add some personality to, it, to that, that's, that's better.
Dlatego im bardziej uda się produkt nasycić osobowością, tym lepiej.
Thank you very much.
Thanks.
Dziękuję bardzo.
Straight, straight from I C T Summit, uh, Dean Johnson was here for us, and we're going back to uh, next uh, speakers.
Dziękuję. Na I C T Summit rozmawialiśmy z Deanem Johnsonem, a teraz czas na kolejnych gości.